Cechniakiem z numerem szesnastym i z Kamilem Zywertem z numerem siedemnastym. Z kolei goście rozpoczynają w składzie Tymosze. Trudniej będzie się bronić podopiecznym Bartosza Sarzało. Teraz pierwsze punkty Górnika, od razu także dobra gra w defensywie, kontra Hubert Pabian, świetnie teraz wysłał w powietrze Kowalenkę, ale nie trafił. Pabian z dobrej pozycji w kontrze Kowalenki za trzy, tym razem nie, zbiera Hubert Pabian. Pabian za trzy punkty. Dwa mecze opuścił, średnia na poziomie pięciu punktów. Marcin Dymała pod kosz. Ładnie teraz Dymała, and one. Kamil Zywert penetruje strefę podkoszową, odegranie na zewnątrz i trafia za trzy punkty. Krzyż. Dzielenia się piłką są w lidze goście, a dopiero co prawda dwunaści są Wałbrzyszanie, ale dzisiaj naprawdę dział kreacji nie zawodzi. Teraz grał Filip Stryjewski, tam jest Tymon Szymański na obwodzie, do niego piłka. Szymański za trzy punkty, dobra pozycja, dobry rzut, trzy punkty. Barta. Jeszcze jest szczęśliwy przy piłce Kamil Zywert. Hubert Kruszyński za trzy punkty. Bardzo dobrze udało się wybrnąć gospodarzom z tych problemów. Kowalenko za trzy punkty i tym razem Witalij Kowalenko trafia za trzy punkty. Bardzo ładny. Prowadzili co prawda czterema punktami na początku meczu, ale było to na samym progu. Teraz Cechniak faulowany, zdobywa punkty. Cechniak. Cechniak jeszcze udało się odegrać do Durskiego. Durski pod kosz. Był tam Szymański, ale piłka w lepszym strzelcem swojej drużyny nie trafiają goście. Już dwanaście punktów przewagi Górnika, a przed chwilą jeszcze ta przewaga wynosiła zaledwie skuteczność zespołu Starogardu. Przed chwilą było to ponad pięćdziesiąt procent. Znaleźć się w toku podkoszowym bardzo dobrze. Jakubczyk, teraz nieporozumienie. Kowalenko ładnie uruchomił się do kontry. Kowalenko i mamy! Kreował dla siebie, dla kolegów. Marcin Dymała pod kosz. Bartłomieja Pietrasa. Stryjewski w kontrze. Filip Stryjewski i trafia za trzy. Filip Stryjewski po raz pierwszy w tym górę, jednak nie szuka gry dwójkowej, ale świetnie tam wyrósł Damian Cechniak z tymi bardzo długimi rękoma i często z tych otwartych pozycji tablicy wyników, że Penko świetnie teraz próbował jeszcze obsłużyć Bartłomieja Pietrasa, jest jednak strata kontra gospodarzy, ależ teraz ekstra pas do Kacpra Burczyka. No ale jak tutaj byśmy mieli w Suzuki Huberta Pabiana, znów grają pick and pop, świetnie Pabian, jeszcze do Dymały, Dymała trafia za trzy, ależ doskonała akcja Górnika. Z kolei gospodarze w ustawieniu z Marcinem Dymałą, Damianem Cechniakiem, Bartłomiejem Ratajczakiem, Hubertem Pabianem, blisko straty Górnik, jeszcze udało się opanować piłkę, teraz strata ostatecznie Dymały.
W kontrze Szymon Ryżek, Ryżek do Burczyka, Burczyk tym razem oldschoolowy, rzucający obrońca, teraz Hubert Kruszczyński wyłuskał piłkę rywalowi, trafił. Burczyk do Witalija Kowalenki, Kowalenko atakuje linię końcową, Szymański za trzy punkty i trafia. Tymon znów penetruje, ładnie Zywert, świetnie dzielą się piłką gospodarza, Hubert Pabian zbierał, no i jeśli te aspekty są tak wyraźnie na korzyść którejś ze stron, to zwycięzca niecelnie. Dobrze, teraz pojawił się od razu w kontrze Ratajczak, Ratajczak z góry i Bartłomiej Ratajczak wygrywa swoje kolejne spotkanie w tym sezonie. Bilans dziewięć trzy, bilans swoją szóstą porażkę w tym sezonie przy pięciu zwycięstwach, no i wypada na razie z czołowej ósemki, na pewno musi, musi.